Inteligentny czujnik temperatury i wilgotności tuya może być używany do monitorowania parametrów środowiska w naszym domu. Dzięki małej szczelinie urządzenie pobiera pomiar temperatury i wilgotności z otoczenia. Czujnik tuya możemy powiesić na ścianie lub umieścić w dowolnym miejscu w domu. U góry znajdziemy przycisk ustawień. Czujnik temperatury i wilgotności tuya jest dość na tyle mały, że mieści się w dłoni. Urządzenie jest zasilane trzema bateriami AA. Na wyświetlaczu LCD są pokazane podstawowe informacje, takie jak aktualna temperatura, aktualny poziom wilgotności lub poziom baterii. Naciskając przycisk powyżej możemy zaktualizować dane. Teraz, aby dodać czujnik do aplikacji, musimy przytrzymać przycisk przez co najmniej 5 sekund, aby aktywować tryb parowania. Następnie pojawia się symbol WI-FI i miga na wyświetlaczu. Teraz uruchamiamy aplikację tuya Smart, wchodzimy w ustawienia, mały plusik w prawym górnym rogu, wybieramy czujnik ochrony i wyszukujemy czujnik temperatury i wilgotności WI-FI. Następnie wybieramy naszą sieć WI-FI i wpisujemy nasze hasło. Ostatni krok to potwierdzenie, że symbol WI-FI miga na wyświetlaczu. Jeśli wszystko poszło dobrze, czujnik jest połączony z aplikacją tuya Smart. Akceptujemy i od razu wyświetla nam się aktualna temperatura. W aplikacji także możemy sprawdzić poziom wilgotności. Klikając na strzałkę w lewym górnym rogu, wracamy do głównego menu. Czujnik temperatury i wilgotności możemy także połączyć z żarówką za pośrednictwem aplikacji tuya Smart. Dzięki tej integracji żarówka może działać zależnie od temperatury lub wilgotności. W naszym przypadku pokażemy Wam, jak ustawić, aby żarówka zaświeciła się, jeśli temperatura w pomieszczeniu przekroczy określoną wartość. Uruchamiamy aplikację tuya Smart. Wchodzimy w ustawienia Automatyzacja, klikając na słoneczko pośrodku w dolnym menu.
Wchodzimy w ustawienia, pomarańczowy plusik w prawym górnym rogu i wybieramy, gdy urządzenie zmienia stan. Wybieramy tam nasz czujnik, u nas nazywa się sensor. Wchodząc w nasz sensor, ustawiamy bieżącą temperaturę, to znaczy temperaturę, przy której ma uruchomić się określona czynność. Ustawiamy w naszym przypadku temperaturę na 7 stopni. Na czujniku widać aktualną temperaturę, która wynosi w tym momencie 6,2 stopni. Teraz musimy jeszcze tylko ustawić, co ma się wydarzyć, jeśli temperatura będzie powyżej 7 stopni. Wybierając uruchom urządzenie, możemy wybrać odpowiedni sprzęt. W naszym przypadku jest to żarówka. Mamy możliwość ustawienia, jak żarówka ma się zachować. Wybieramy switch, aby ustawić, czy żarówka ma się włączyć, czy wyłączyć. My wybieramy włączyć. Pod koniec widać nasze ustawienia. Klikając na zapisz, potwierdzamy i czekamy aż do wzrostu temperatury. Z lekkim opóźnieniem żarówka zapala się dokładnie według naszego ustawienia. Mamy nadzieję, że spodobał Ci się nasz filmik i zasubskrybujesz nasz kanał. Jeśli masz ten sam czujnik, napisz nam o tym w komentarzach. Jak go używasz i w czym jest Ci on przydatny. Jeśli miałeś jakieś z nim złe doświadczenia lub jakiś problem, też daj znać nam w komentarzach pod filmikiem.